Good evening, sir.
Dobry wieczór.
Uh, Nazarene party, yeah?
Na przyjęcie Nazareńczyka?
Could be. I, I'm not really sure.
Możliwe. Proszę za mną.
Here we are. Oh, I, I don't want to take somebody's seat.
Nie chcę nikogo podsiadać.
Feel free to sit.
Śmiało.
You sure?
Uh-huh.
Siadaj.
Okay.
Dzięki.
Thank you. Tight fit.
Trochę ciasno.
Care for a cocktail or sweetbreads?
Masz ochotę na koktajl?
Uh, do you have anything on tap?
Macie coś z beczki? Niestety nie.
Try the oh five Gethsemane five Reserve Cab.
Spróbuj wina z Getsemani, rocznik piąty.
It's drinking very well now. It goes nicely with the shank of lamb and liver.
Pasuje do jagnięciny z ziołami.
Try that.
Peter.
Jestem Piotr. Chris.
Uh, that's James. Hi.
To Jakub.
Uh, Philip, Matthew, Mark, Luke, John.
Filip, Mateusz, Marek, Łukasz, Jan.
Matthew, Mark, Luke, and John. You, you guys aren't, uh...
Czy wy nie jesteście...
Nah.
Nie.
So, Chris, what brings you here?
Co cię tu sprowadza?
Not the sweetbreads, I hope.
Chyba nie nerkówka.
No, I, I have a dead friend I need buried.
Muszę pochować przyjaciela.
You want the meaning of life.
Szukasz sensu życia?
Yeah, I think so.
Chyba tak.
Came to the right place.
Dobrze trafiłeś.
Hey, guys. Dinner's on me tonight.
Stawiam kolację.
Hmm. Unleavened bread.
Chcesz macy?
Sure. Why not?
Czemu nie?